No też się zgadzam.
Ale malec zagląda tam od czasu do
Dobra, dosyć, wystarczy tego. Ciekawe nowiny, nie ma takich. W tym mieście nie ma takich. Znaczy mieście. W tej wsi nie ma takich. Właśnie.
Idziemy do Kantara.
Czekaj, wilki mnie zarządzie są wilki. Słyszę wilki, ich nie widzę. Chodź. Chodź tu. Chodź tutaj. Chodź tu.
Jaki diabeł straszny.
Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Chodź tu. Kurde, zaraz mnie zje.
Istnieją wyjątki.
Mówisz o sobie.
Powiedział Joaś do swojego lustrzanego odbicia.
<laughs> Szyderczy uśmiech. Czekaj, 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 wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Już, zostaw mnie. Dobra. Nie to chciałam zrobić. Chciałam się coś zjeść. Chciałam się coś zjeść.
Ugryź sobie nogę w ręce.
Już, chwila, moment. Już. Idziemy.
Jak ta krew mi nabryzgała na koszulkę. Nowa koszulka, ta mi obryzgała.
Sorry, wybacz, odkupię ci.
Nic tu
Nie ma.
Wyślę ci pocztą.
niczego nie znajdę.
Kantar, gdzie ty, mordejerze, jesteś?
Na ławce powinien gdzieś tam.
No wiem, wiem, no może, chcę trochę tego, no, epickie zrobić, o zwój. Chcę, żeby trochę epickość była w tej grze. Zajdę go od tyłu. Kantar, odwróć się do mnie.
Hej, ty!
No właśnie.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta. Mam rację?
Nie, skończę znowu.
Może.
<laughs> Wyglądasz na zbiega.
Dzięki.
Wszyscy zbiegowie kierują się do miasta. Może nawet jesteś byłym skazańcem z kopalni.
Hej, hej, za dużo wiesz.
Nie obchodzi mnie, skąd przyszedłeś. Wydaje mi się jednak, że mam dla ciebie interesującą ofertę.
Co chcesz mi zaproponować?
Z takim wyglądem strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta.
Dzięki. <laughs>
Mogę ci pomóc dostać się do miasta.
Czemu wszyscy nas tak poniżają?
No to jest bezimienne, no.
Mam tu taki mały kawałek papieru. Jest na nim królewska pieczęć i podpis gubernatora.
Glejt.
Mając ten papier w kieszeni, możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię
Glejt, glejt.
Ja bym ten glejt sprzedał jakiemuś najemnikowi za 500 sztuk złota, 100 dał strażnikowi jako łapówkę i bym był 400 do przodu.
niepokoić. Zainteresowany?
Ale tak się nie da.
No wiem, ta gra nie oferuje takich bajerów.
Musi być w tym jakiś haczyk.
Musi być w tym jakiś haczyk.
Nie, nie ma żadnego haczyka. Będziesz mi tylko winien przysługę.
Przysługę.
Aha. Może nie będziemy tego papiera brać, prawda? Ja nie będę, ja go nie lubię brać. Strasznie dużo kosztuje.
Ale nie, no. Dobry Samarytanin chce ci pomóc, a ty odmawiasz. No.
Przyjęcia tej pomocy.
A jak ty dostaniesz się do miasta?
No, nie bądź Joasiem, no weź ten papier.
Strażnicy mnie znają. Powiem im po prostu, że zgubiłem swój glejt.
A, straży, no ciekawe, powiem im wkładając 100 sztuk złota do kieszeni.
Bardzo śmieszne.
Co chcesz w zamian?
<laughs>
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem.
A ja tego nie powiedziałam.
Posłuchaj, dostaniesz ode mnie ten glejt.
I ten akcent wiedziałem.
Tak po prostu?
Jeśli jednak spotkamy się w mieście, to jesteś mi winien przysługę.
Ale to się bardzo opłaca, Joaś.
Umowa stoi?
Pamiętam konsekwencje tego wszystkiego.
Ale to się jeszcze zobaczy. Joaś, bądź Joasiem, pewnie dawaj ten papier.
Dobra, dobra.
Pewnie. Dawaj ten papier.
Jesteśmy złym Bezim.
Masz.
Zły Bezi.
Uważaj na niego. Jest bardzo cenny.
Dobra, dobra, cicho.
No dobrze, Jezu, wszystko.
I jeszcze jedno. Nawet jako kupiec mam spore wpływy w mieście.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Ale no ja tam nie przeczytałem, no.
Ma
Muszę iść.
Jak?
spore wpływy.
Może kupimy tą patelnię jednak od niej.
No już, <laughs> już.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Wybierz sobie.
O, i wino jest. O, wino jest.
Jak ja mówię, jak rozmawiam z postaciami w grze tyłem do nich. Patelnia 20, wino 20. Go.
No, będziemy oczywiście
Muszę iść.
Jak sobie...
20 sztuk złota stratni, znaczy się 10 w sumie, bo ubranie o kolejne 10 się obniży, no i tak to będzie wyglądało właśnie.
No tak. I tak będzie w kółko. No. O, że o.
Jak ciemno, jak ciemno. Rdest, kradnij ten rdest, kradnij te krzaki z tego pola.
Kradnij pszaki z pola. Mam okraść całe pole, to będzie ciężkie. Mam całe snopy siana, wiesz, noszę na plecach w ogóle bez.
Na plery i idziesz tam ostro.
No a wino, chodź tu. Oto twoje wino, wino.
Oto twoje wino.
No i 50 punktów doświadczenia za durne 20 sztuk złota.
Wolę nie pytać, jak je zdobyłeś. <laughs> Tak czy inaczej, dzień. Postaram się, by Lobart usłyszał.
Ma sprawy. Dobra, dobra. Miło mi. Wino przed snem w ogóle.
No fajnie byłoby być takim bezim i biegać sobie po polanach, zbierać.
I takie być kierowanym przez taką psychopatkę jak ja.
No to już mniej fajne, ale no nie ma wszystkiego.
Zawsze coś, nie? Nie może być idealnie.
Hej, ty!
Hej, ty w ogóle! Gentleman się odezwał.
Andrzej Gołota się odezwał.
Oto twoja patelnia.
Dobrze, wypróbujmy ją.
Andrzej, Hilda, Gołota. Dobrze, możemy już się w sumie tu przychrapać nawet.
Dobra, może prześpię się u niego w pokoju. Albo u niej. Na fotelu się nie da, szkoda.
I obudzisz się z takim zaślinionym, obleśnym Lobartem na brzuchu.
Ja nie jestem tobą.
I Hildą jeszcze na nim, to taka Hilda.
<laughs> Jest. O mamo. Fajnie.
O, nareszcie. Moglibyśmy mu opędzlować tą skrzynkę. I ją opędzlujemy.
Teraz nie, czy chcesz go zabić?
Ale nie, no w sumie, poczekaj Joaś, jaką my będziemy profesją grali?
No. Ja zawsze, znaczy no cóż, nie wiem. Bo ostatni raz tylko grałam paladynem, a tak to najczęściej byłam przy magach, więc owce się przydadzą, nie?
Ale to nie tu.
Znaczy jak będziemy grali ewentualnie paladynem, to tu będzie taki quest związany z polnymi bestiami, on się może na nas rzucić. Jak się dowie, że mu skrzynkę opędzlowaliśmy. Ale nie, nie rzuci się, weź tam, zagadaj do niego.
Proszę pana.
Nie, on nam nic nie zrobi później.
Masz na mnie jakąś robotę. Już chyba wszystko zrobiliśmy, co nie? Coś jeszcze da się zrobić tutaj? Chyba nie. A...
Nie, dla niego już nie. Przynajmniej na razie.
Potrzebne mi jakieś ubranie.
Miło mi.
Mogę ci dać czyste ubranie, jeśli mi za nie...
No cieszę się. Ile chcesz?
Ile chcesz za...
Zastanów. Pracowałeś dla mnie w polu, pomogłeś moje.
Niemożliwe.
Wino mówi, że jesteś dla niego nieocenioną pomocą.
Ale w sumie to ubranie jest niezłym pancerzem też na początek.
40 sztuk złota.
Tak, tak, no nie da się ukryć. To zabierzemy?
No weź to tam. A chociaż stój.
Uuu, zatrzymałeś mnie dokładnie milimetr od Wentera.
Czy my będziemy mieli zwój snu kiedyś w pobliżu?
To wciąż...
Proszę.
Nie, nie kupuję od niego, szkoda kasy.
A widzisz, przewidziałam twój ruch.
Ale skrzynkę mu opędzluj.
Chcesz go zabić? On na mnie się rzucił ostatnim razem.
Jejku, to mu się na oczy nie pokaże, jak zostaniemy ewentualnie strażnikiem, jak będziemy grali strażnikiem, nie wiem kim będziemy grali, to się na nas nie może rzucić, bo będziemy strażnikiem.
No niemożliwe. Ta godzina. Człowieku, późno się robi.
Ja wiem, że mnie lubisz. I chcesz jak najszybciej skończyć to granie, ale...
Ja cię uwielbiam. O, brawo, Bezi wskoczył na szafkę w ogóle.
Ale chociaż... Ale co tam jest w tym kamiennym kręgu? No tam na górze jeszcze jest.
A, prawda, prawda. Ta roślinka jest.
Tam jest kamienny krąg.
Roślinka jest też bardzo ważna.
W nocy kruka tu jest taki element, że się zdobywa kawałek ornamentu. Walcząc z kamiennym strażnikiem.
Tak, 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 tak.
No i bijałaś ta wista, no jejku.
No przepraszam najmocniej, że tak wygląda to.
Tak utrudnia. To jest wszystko twoja wina, wiesz.
Jezu!
Czy ja zakładałem, że cię polne bestie zabiją przy najbliższej okazji?
Nie. Mamo. Dobra. Idą, idą tu. Dobra, to było bez sensu. Aj nie, żarcie. Żarcie! Szybko, bo tu idą. Jezu. O, zawróciły. Dobra, jedna. Jakby jedna przyszła.
No, mi zlagowało ładnie to współdzielenie.
Jedna, jedna, dobra. Chodź tu. Chodź tutaj. Giń.
No, to jest szatan wcielony. Ja wam mówię, nie zbliżajcie się do Joasia lepiej.
A nie zbliżajcie się, też wam tak radzę. O, przeżyłam.
Dobra.
Historia nie zna przypadków, które się do niego zbliżyły i przeżyły.
No zna takie przypadki.
No, to są wszystko fałsze historyczne. No dobrze.
Co, mówisz, że mój chłopak ma jakiś problem?
No, to wszystko jest...
Jest istotą eteryczną?
To wszystko jest nieudokumentowane tak naprawdę.
Są zdjęcia.
To są wszystko zabiegi Photoshopa. No dobra, dobra, nie wnikajmy.
Tak. Może lepiej. Zabiegi Photoshopem to ty byś potrzebował. Gdzie tutaj coś jest? Give me a moment.
You will die soon.
Kiedy?
Zapłacisz mi za to.
Za co? <laughs>
Tobie nawet Photoshop nie pomoże, mi przynajmniej...
Też cię lubię, naprawdę.
Jezu, jak ja tu jestem, widzicie? Ja jej pomagam, ja tutaj...
Nie. Ale ja cię bardzo lubię, ja nie powiedziałam tego o złej wierze, po prostu tobie nie potrzeba Photoshopa, jesteś sam sobie ładny.
No to po co żeś powiedziała, że mi się przydał Photoshop?
<laughs>
Sama to powiedziałaś, nie wiem.
Przydałby ci się, bo ludzie się przy tobie krępują się, no.
Pod jakim względem?
No bo taki ładny jesteś, że się ludzie krępują.
Ale dlaczego się krępują?
No bo tak ładny to wiesz, no wstydzą się, no.
Czy chcesz powiedzieć, że oni po prostu są onieśmieleni moim...
Dokładnie.
I się nie mogą uwierzyć w to, jak jestem piękny.
Dokładnie.
O, no ja właśnie widzisz.
Wyjąłeś mi to z ust.
I teraz do tej kreski poziomej ci dorysuję pionową.
Dziękuję.
O.
Czuję się zaszczycona.
No. Czyli reasumując, masz 5 minusów, jednego plusa.
No.
No ładnie, ładnie.
Super, idę do przodu. Nie poddajemy się. O nie, zaraz zginę. I will die soon.
No właśnie o tym mówiłem.
Dobra.
Gin, gin, gin. Znaczy się no.
Nie wyszło ci, sorry. W ogóle muzyki nie mam, ja to irytuje mnie to. W ogóle nie założyłam.
Co ty masz za wersję tego Gothica? To jest jakiś ruski Gothic.
Ruski Gothic. Tak jest, ruski Gothic. Wszystko tu jest po rusku, nawet nie widzicie tego. Dobra. Zatrzymam się przed miastem i tutaj kończymy, dobra? Tu, o tu.
W takim momencie.
Oh yeah! <laughs> To jest najlepszy moment.
To jest, ale będziecie wyczekiwali z wypiekami na twarzy kolejnego odcinka.
Tak, nikt nie wie, co by się będzie działo na pewno, no tak.
No właśnie, tu się może dużo rzeczy stać.
Tak jest. Dobra. To ja się z wami żegnam.
Tak.
Cicho. Ja się z wami żegnam. Dzięki wam za oglądanie. Ty się możesz pożegnać ładnie. Widzisz?
Dzięki za łaskę, pani.
<laughs> Dobra, dobra, nie przejmuj się, no.
No dobra. No.
No, no, no.
Żegnam się z wami. No, żegnam.
Powodzenia, powodzenia w oglądaniu dalszych części, o ile wytrwacie.
No, no właśnie, powodzenia.
No.
Powodzenia. Czy wy wytrzymacie z Joasiem? No, bo ze mną to zawsze wytrzymacie, bo mnie kochacie, ale z Joasiem.
Tak, no, no.
Łe.
Aaaa, dobra, do widzenia. <laughs> Pa, pa.
No pa.